Lekcja polskiej numer czterdzieści dwa. Іменники в стосунках родинних. Jazda. Lekcja numer czterdzieści dwa. Rzeczowniki w stosunkach rodzinnych w życiu. Najstarszy zawsze jest dziadek albo pradziadek, jeżeli jest. Babcia albo prababcia. Dziadek i babcia odpoczywają. Gdzie? Na podwórku, w łóżku, gdzieś tam na krześle sobie siedzi i za stołem i ogląda telewizję, tak? Ojciec i matka co robią? Pracują w pracy, zasuwają. Drugimi słowami. Córka tymczasem w przedszkolu z dziećmi śpiewa, tańczy, bawi się. Uczy jakieś litery początkowe, tak? Syn w szkole, nie? Wywija, co się da. Starszy kuzyn na uniwersytecie. Za dziewczynkami lata. Wujek z ciotką w górach na wakacjach odpoczywa. Zapraszam na lekcję dłuższą. Zapraszam do podpisania się. Kłaniam się. Dziękuję bardzo.